Za wami kolejny mecz tego sezonu Tauron Hokej Ligi z Sosnowcem. Więc może najpierw poproszę cię o ocenę w ogóle. Jaki był to mecz w waszym wykonaniu i jaki był to mecz dla was?
Myślę, że na pewno był to ciężki mecz dla nas. Jakoś źle weszliśmy w mecz. Przeciwnik miał strasznie dużo sytuacji. Dopuszczaliśmy do strat krążków, przez co tak źle to wyglądało w pierwszej tercji.
Czy można w ogóle porównywać ten mecz z Sosnowcem do tego meczu z Podhalem?
Myślę, że nie. Tutaj w tej lidze każdy mecz jest inny, do każdego trzeba się inaczej przygotować i myślę, że to całkiem inny mecz.
A ten mecz z Podhalem już tak w pełni gdzieś tam zostawiliście za sobą? Nie wiem, stwierdziliście, jakie były w ogóle powody tej porażki?
Tak, przeanalizowaliśmy go, zobaczyliśmy, jakie błędy popełniliśmy i całkowicie gdzieś tam z tyłu głowy już.
Rozpoczynacie nowy sezon, więc zapytam może o twoją grę, bo ty coraz więcej tych szans dostawałeś, czy to w sparingach, czy teraz już w tych meczach ligowych i to chyba jest coś, co ciebie musi cieszyć na początku tego sezonu.
No jasne, bardzo się cieszę, że tak dużo gram, trener mi ufa, z tego się bardzo cieszę i nic tylko to wykorzystywać, tak.
Myślisz, że zrobiłeś duży postęp w ostatnich, nie wiem, tygodniach, miesiącach?
Myślę, że na pewno tak, z każdym dniem staje się coraz lepszy i mam nadzieję, że cały czas będzie ta kariera szła do przodu.
Jak myślisz, kiedy realnie możemy powiedzieć, na jakim poziomie jest wasza drużyna?
Oj, nie wiem, <laughs> ciężko odpowiedzieć mi na to pytanie. Nie, no nie mam pojęcia, mam nadzieję, że będziemy grać coraz lepiej, coraz lepiej.
To zapytam może troszkę inaczej. Jakie są wasze cele, te najbliższe, na najbliższe, nie wiem, dni, tygodnie i te, wiadomo, na koniec sezonu?
To wiadomo, najbliższym celem jaki jest, to wygrać kolejny mecz, a takim sezonowym to wiadomo, chcielibyśmy grać o najwyższe miejsca.